Cześć, witam w moim wędzarniku. Chodźcie, zobaczycie, co się dzieje. Ani nie chcę wam pokazywać. Chodź sobie tutaj, może stań, będzie ci lepiej widać. Ściągamy drzwiczki. Jeżeli drzwiczki są okopcone, to jest znak jaki? Dobry. Dokładnie. Szkoda, że sam muszę odpowiadać na te pytania i je sam zadawać. Ale dzisiejszy pomysł mojej żonki i mój na wędzarnik domowej roboty. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Wszystko pięknie obkopcone. Dużo na to niestety folii poszło, ale coś za coś, no. Jeśli chcesz jeść świeżą, ciepłą rybkę, to tak trzeba przykombinować troszeczkę. Mamy tak, dzisiaj złowione dwie fląderki i makrelę. Mamy od jednej zaprzyjaźnionej pani z wędzarni dostaliśmy klocek drewna. Rybka musi odpocząć chwilę. Klocuszka musimy wziąć, wyciągnąć stąd, wyjąć. A na chwilę obecną to nasze dzieło. Damy znać, czy smakowało. Heja.